Panie Przewodniczący, bardzo serdecznie dziękuję. Kilka sprostowań. Po pierwsze, do głosu pani Gabrieli Lenartowicz. Mam tu ogromny intelektualny problem, bo pani sama sobie zaprzeczyła. Pani stwierdziła, że jest deficyt. Jeszcze raz potwierdzam. Jest deficyt uprawnień, a więc różnica między tym, co Polska per saldo potrzebuje, a potrzebuje w tym roku sto siedemdziesiąt milionów ton, a tym, jaką ma pulę bezpłatnych uprawnień, ma sto pięć milionów ton. To jest deficyt, to jest sześćdziesiąt pięć milionów ton. Więc twierdzenie, tak jak pani, tak jak twierdzenie, ja mam prośbę do pana wiceprezesa Tomasza Siwaka, wiceprezesa Enei. Być może to jest dobry pomysł, żeby wziąć po komisji panią Gabrielę Lenartowicz i panią Zielińską i wytłumaczyć, na czym polega system E U E T S. Bo to jest taka rozmowa z osobami, które kompletnie nie wiedzą, o czym rozmawiam.
Ja protestuję i ja myślę, panie, panie eksministrze, niech pan lepiej przeczyta i sam sobie wytłumaczy.
Przepraszam uprzejmie, ale ja, ja, ja pani, ja, ja pani nie przeszkodziłem. Nie przeszkadzałem pani. W
Pani
I proszę nie...
związku z tym twierdzenie,
przyszła była
Ad
twierdzenie,
poseł. Proszę o
personam, proszę, proszę nie obrażać.
twierdzenie przez panią poseł Zielińską, że my zarabiamy na tym systemie, kiedy mamy cały czas deficyt.
zachowanie kultury.
I tak jak mówię, sprzedajemy w tej chwili w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w związku z tym, że zakończył się okres rozliczeniowy dwa tysiące trzynasty dwa tysiące dwudziesty, nadwyżki uprawnień, których nie wykorzystaliśmy, to jest wyłącznie nadwyżka za poprzedni okres. Natomiast w tym roku mamy deficyt i w każdym kolejnym. Innymi słowy, jeżeli słyszę panią poseł Maciejewską, która mówi, że to jest kuriozum, to ja naprawdę zachęcam, żeby porozmawiała ze związkami zawodowymi zrzeszonymi w O P Z Z, lewicowymi, i proszę im to powiedzieć, że to jest kuriozum, bo my dzisiaj, szanowni państwo, o co walczymy? My walczymy o to, żeby największy i najwyższy parapodatek nakładany na cenę energii i ciepła w Polsce obniżyć. My walczymy o niskie ceny energii i ciepła dla milionów Polaków. A pan Konieczny mówi, że go to nie interesuje. Proszę bardzo, to proszę jutro zagłosować, proszę w takim razie jutro zagłosować przed...
Interesuje mnie skuteczne działania, nie pokazówka.
No to, no to jest proste pytanie. Czy pana stanowisko wzmacnia pozycję negocjacyjną polskiego rządu, bo polski parlament po to podejmuje uchwały, żeby w takich sytuacjach, kiedy może pan premier jechać z mandatem, w którym wie, że ma nie tylko rząd, ale również nie tylko większość Prawa i Sprawiedliwości, ale również opozycję za sobą, po to, żeby walczyć o ceny energii niższe dla milionów Polaków. Pan jutro, głosując przeciwko temu, tej uchwale, obniża i uderza w pozycję negocjacyjną polskiego rządu szesnastego grudnia. Na was będzie spoczywała odpowiedzialność, na Platformie Obywatelskiej, na P S L u, na Lewicy za to, że obniżacie pozycję negocjacyjną polskiego rządu, który jedzie na, na posiedzenie Rady Europejskiej, ale z czego pan dworuje?
Czyli już wiecie, że przegracie, szukacie tylko winnego.
Pan dworuje z tego, że dzisiaj jest dziewięćdziesiąt euro, że miliony Polaków za chwileczkę będą mają podwyżki, że mają podwyżki cen energii i ciepła.
Ale to pan jedzie, czy rząd jedzie? I dokąd?
Z czego pan dworuje?
Proszę porozmawiać z samorządowymi ciepłowniami, proszę porozmawiać z elektrociepłowniami, proszę porozmawiać z energetyką.
Szanowni Państwo, ja bardzo proszę o zachowanie kultury debaty.
Bardzo się cieszę z deklaracji pana premiera, który kilka tygodni temu powiedział jasno, że celem polskiego rządu jest ustalenie na posiedzeniu Rady Europejskiej maksymalnej ceny uprawnień C O dwa. Taka jest deklaracja pana premiera. I ta decyzja Prawa i Sprawiedliwości, klubu Prawa i Sprawiedliwości jest wsparciem rządu Rzeczpospolitej, który właśnie na tej najważniejszej grudniowej posiedzeniu Rady Europejskiej może walczyć o to, żeby zatrzymać podwyżki cen energii i ciepła. Jeżeli Lewica, Platforma nie chce, to zagłosuje jutro. To będzie wasz głos i będziecie mówić Polakom: tak, chcemy, żebyście płacili jak najwięcej za energię elektryczną i za ciepło, bo do tego się to sprowadza. Co do, jak to się nazywa, dochodów budżetu państwa. Problem intelektualny z państwem polega na tym, że cały czas nie rozumiecie, na czym ten system polega. Jeżeli po jednej stronie jest koszt, jeżeli jest po jednej stronie koszt, to po drugiej stronie jest przychód. I w momencie, szanowni państwo, jeżeli tego systemu nie ma, jeżeli tego systemu nie ma, więc nie ma kosztu dla polskich firm, czyli na przykład w dwa tysiące dwudziestym drugim, w dwudziestym, w dwa tysiące dwudziestym roku P G E poniosło sześć miliardów złotych. Proszę mnie słuchać, sześć miliardów złotych na zakup tych uprawnień. Te pieniądze mogły być zainwestowane w polską gospodarkę. To jest koszt spekulacyjny, który ponieśliśmy. I jeżeli my zostawimy te pieniądze, bo ten system, tego systemu nie ma i te pieniądze zostają w Enei, w P G E, to firmy będą mogły inwestować. I co to oznacza? Że tych pieniędzy nie będą musiały te firmy dzisiaj szukać. Gdzie szukają tych pieniędzy, które są zabierane przez ten system unijny E U E T S? W funduszach unijnych, w Polskim Ładzie dziesiątki miliardów złotych potrzebne są dla polskich samorządów, żeby zmieniły technologie węglowe na przykład na technologie gazowe. W związku z tym, szanowni państwo, jeżeli my zostawimy te pieniądze i ten system zlikwidujemy, to polskie firmy będą miały więcej pieniędzy. I nie będziemy w ogóle rozmawiać o tym, że pieniędzy na transformację energetyczną brakuje, bo właśnie ten system przez swoją spekulacyjną konstrukcję, przez to, że są wysysane miliardy złotych i niech pani poseł Maciejewska uprzejmie porówna, mówi o dwóch miliardach złotych zażynanego przez Unię Europejską górnictwa. Proszę to porównać z dwudziestoma, dwudziestoma pięcioma miliardami złotych, które w najbliższych dwunastu miesiącach wyciekną z polskiej gospodarki przez system E U E T S na zakup spekulacyjnych uprawnień. dziesięć razy więcej. To jest koszt tego systemu, szanowni państwo. I ten koszt będą Polacy czuć w rachunkach za energię elektryczną i ciepło, przerzucanych bezpośrednio, bo od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku decyzją również Donalda Tuska z grudnia dwa tysiące ósmego roku ten koszt jest przerzucany na energię. I najważniejsza kwestia, pani poseł Gabriela Lenartowicz, która się kompletnie nie, nie, w tej sprawie nie orientuje, to chcę pani przypomnieć, jednym z największych zarzutów wobec Donalda Tuska w dwa tysiące ósmym roku było to, że rzeczywiście polski rząd, pan prezes Jarosław Kaczyński bardzo dobrze wynegocjował kwestię w dwa tysiące siódmym, ale co, co zrobił Donald Tusk? Przyszedł, pojechał na posiedzenie komisji, posiedzenie Rady Europejskiej i zmienił rok bazowy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego na dwa tysiące piąty.
To jest podstawowa rzecz, którą zrobił Donald Tusk. Więc jeżeli pani się w tej sprawie wypowiada, to proszę pamiętać, jakie błędy popełnił Donald Tusk. I dzisiaj, szanowni państwo, te błędy i z dwa tysiące ósmego roku, i z dwa tysiące czternastego roku są powodem tych spekulacyjnych, spekulacyjnych wzrostów. Innymi słowy, szanowni państwo, kończąc, jeżeli mogę, jeżeli mogę, szanowni, kończę.
Proszę, ale panie pośle, panie pośle, panie pośle, ja rozumiem, ale też bym prosił o konkludowanie.
Już. Szanowni Państwo, ja już, już konkluduję. W związku z tym Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość chce wesprzeć działania rządu polskiego, bo takie jest oczekiwanie polskiego społeczeństwa. Obniżmy, po, obniżmy ceny energii i ciepła. A w związku z tym, że te ceny energii i ciepła rosną wyłącznie, podkreślam, wyłącznie przez unijny parapodatek C O dwa, obowiązkiem em, parlamentarzystów Rzeczpospolitej Polskiej, bez względu na to, jaką noszą em, e, e, legitymację partyjną, czy są z Platformy, z PiSu, czy z Lewicy, jest głosować za takimi rozwiązaniami, które są dobre dla ludzi, dobre dla społeczeństwa. I w naszym interesie jest to, żeby ten parapodatek obniżyć. Jeżeli pani Maciejewska chce zagłosować przeciwko, ja pani powiem, ja pani naprawdę chętnie zaproszę wtedy do Bełchatowa i powie pani górnikom, powie pani pracownikom kopalni węgla brunatnego, że pani głosowała przeciwko temu, żeby zawiesić E U E T S. A chcę ostatnią rzecz powiedzieć. Taki wniosek, za co bardzo serdecznie dziękuję, taką pierwszą próbę zawieszenia tego systemu podjął w zeszłym roku pan Piotr Duda, przewodniczący N S Z Z Solidarność. W kwietniu, w maju zeszłego roku. Trzeba za to Solidarność pochwalić. Próbował dokładnie, bo przewidywał to, co się dzisiaj stanie. To, że te ceny eksplodują. I szanowni państwo, dzisiaj to jest interes, interes Rzeczpospolitej Polskiej, żeby ten parapodatek znieść, żeby zatrzymać transfer gigantycznych miliardów złotych poza granicę i żeby Polacy nie płacili gigantycznych kosztów za energię i ciepło. A jeżeli posłowie Platformy Obywatelskiej, Lewicy, którzy się teraz śmieją z tego, śmieją, że Polacy płacą coraz więcej za energię, że polskie firmy będą, będą za chwileczkę na granicy wypłacalności, będą tracić konkurenckość, to, to panią śmieszy? Pani Gabrielo Lenartowicz, to panią śmieszy? To proszę porozmawiać z energochłonnym biznesem. Proszę porozmawiać z pracownikami, ze związkami zawodowymi. Wszyscy drżą o miejsca pracy.
Dobrze, panie pośle, ale byśmy przeszli do głosowania, bo jest wniosek.
My musimy chronić miejsca pracy, dlatego proszę głosować za tą uchwałą i będziemy kibicować rządowi Rzeczpospolitej, panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, który szesnastego grudnia będzie walczył o to, żeby zawiesić ten system. Dziękuję.